Siemano widzowie, coś mi tak sekundę nagrało, ale sam nie wiem, co mi tak w sekundę nagrało tego Minecrafta. Sam nie wiem, ale tutaj mam wszystkie moje światy. Akurat mam siedemdziesiąt światów. Mogę, że wejdę na piątkę, tam mam fajny świat. Chyba się na sto procent może spodobać. Dobra. Tutaj mam akurat grę G T A. Dobra. Chodzę. Jak coś, to zostawcie lajka i suba. Abym miał, no dla was będę wtedy przypinał wam serduszka przy komentarzu. Dobra, to nam się już tworzy świat. Jak widzicie, mam teraz lepszy głos akurat. Bo to ja go zmieniłem se. Ale dobra, ja nagrywam bez mikrofonu, jakie ja głupoty gadam. Nie, dobra. Dobra, gramy. Dobra, jestem. Tak akurat tu mam tryb hardcore. Kur- Co ty, wiśniak? Ja tutaj gram na hardcore, a ty mnie tak oszukujesz tutaj głupio. Halo, wiśniok. O kurde, teraz w nocy wyłożę. Nie. Wylogowuję się. Patrzcie, tutaj pisze hardcore. Tutaj pisze offline na moim mieście. Dobra. Może na miasto. Co i tak długo to ładuje tego Minecrafta? Poczekaj. Zmieni się zmieni na nierealistycznego. To sobie kontroler. O. Co mi wyłączyło realistycznego Minecrafta? E, poczekaj. Chcę go sobie zmienić. Takie to mi się nie podoba. To mi zmieniło na dokładny. No. Ustawieniok. Poczekaj, muszę tylko jedną rzecz zrobić.
Sorry, to są moje psy, a mam otwarte okno. Sorry, to jest pies, a mam otwarte okno. Mm. Sorry, ale może później nagram odcinek z komputera, nie wiem. Ale dobra. Lecimy na miasteczku. Na miasteczko, miasteczko lecimy. No, dobra, takie głupie powtórzenia. A my lecimy na miasto. Woda muszę sobie odłożyć na chwilę. Zawsze to nagrywam z Bedrock. Edition. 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 Loguję się, log. Dobra, loguję jak. Nagrywa. Dobra, nagrywa się to. Ja lecę. I akurat to jest kolejny do P K O Bank Polski. Lecimy do rakiet. Tutaj mam takie mini NASA. Mam takie odkładanie itemów. Z takiej itemki sobie odkładam. Moje rzeczy. W ogóle... Ender Dragon. Tudun. Coś wam się chyba wyświetliło mi Ender Dragon jakiś. Dobra. Lecę, lecę, bo mam tutaj zgrany wirus Ender Dragon. Ender Dragonowy wirus. Ale ja teraz lecę sobie po prostu. Pokażę wam nowość. Bo ja tylko zahaczyłem o klocki i taki, nie, taki trochę ból mam teraz w nogach. A dobra, mnie zamknąłem. O kurde, lód mi się wylał.
Sorry za takie niegadanie, bo już sobie lizałem loda. I po prostu teraz polecimy do lasu. Najpierw wyjść do drugiego domu. O mnie w lesie są tylko trzy domy. Jeden nawet. Tam jest hektarowa, a tutaj jest bursztynowa. Uuu, uuu. Dobra. To po prostu było takie jedno głupie. Po prostu jedno to było takie. Uuu. Kurde, jak ja głupio gadam. Mm. Po prostu było takie uuu. No co ty tutaj odpalasz? Zabiję ci. Jo. Ten villager mi zwalił telewizję. Za to dostaniesz diamentowym mieczem. I zwaliłeś telewizję. I drugim, i pieskowi też. Spadaj. Z chałupy. Poszedł se. Z chałupy, bo ten to mnie już bardzo wkurzył. Kuleda se. A, daj se kuleda. Daj se kuleda, no. Po jakiego se kuleda wziąłem. L G se wziąłem. Tamten to był Samsung. No mam L G, a nie Samsunga. Ja na głównym to gram na Gliwę. A! A! O! O! Jeszcze nigdy wam nie pokazałem góry. Ja mam wejście na strych, ale trochę popsute. Muszę tak lecieć ręcznie. Elytrą mogę sobie tutaj lecieć. Może usunę sobie te, tą... Zamienię to na szkło i sobie elytrą polecę. Ja mam akurat szkiełko takie ładne. To akurat są płyty z budowy tego domu. Uuu. Dobra, nie wiem, co to było za pi. Za głupio powiem, to mam pip. A ja tutaj mam jedzonko. Jedzoneczko. Chcecie coś zjeść? To jemy. Schaba. Głupi jestem. Uuu. Dobra. Kurde, ale to już koniec odcinka. Serio, tutaj to już nic nie ma. Serio, tutaj to nic nie ma.